Dzisiaj chciałbym troszeczkę powiedzieć o poście, ale też o przymusie, czyli o przymuszaniu do postów i dokładnie o chlebie i wodzie, nie? Czyli to jest post, to nie jest post jakby obowiązkowy, który obowiązuje w kościele, tylko to jest jakby takie nasze dodatkowe umartwienie się, wyrzeczenie się, czyli taka ofiara, nie? O chlebie i wodzie. No i natomiast postem po prostu takim przyjętym przez Kościół to jest post w każdy piątek, czyli bezmięsny, a szczególnie w dzisiejszy piątek to jest post o dwóch posiłkach do syta i jednym lekkim i oczywiście też bezmięsnym. Także to bym chciał powiedzieć raczej o tym poście o chlebie i wodzie, który nie jest obowiązkowy. No i to też mówię ze swojego doświadczenia, że może być tak, że możemy czuć przymus do tego postu i to w tym momencie, i jeżeli jest to przymus, jest to jakiś nacisk, to jest od złego ducha, nie? Czyli zły duch nas po prostu może przymuszać do tego, żebyśmy po prostu pościli o chlebie i wodzie. No i ja tutaj jakby miałem, powiem szczerze, że miałem z tym bardzo duży problem, nie? Bo brakowało mi na początku tego rozeznania, nie? Co to jest, nie? Czyli to jest dobra sprawa, to jest coś dobrego, nie? Przyznać się po post o chlebie i wodzie, nie? I tu w tym momencie jakby nie miałem tego słowa, że to jest po prostu przymus, nie? Że coś mnie przymusza, coś mnie naciska do tego, abym ja właśnie w ten sposób pościł, nie? I dopiero takie rozeznanie przyszło znacznie później, nie? Czyli to też była łaska Boża, nie? To mogę śmiało o tym powiedzieć, że to była łaska Boża w 100%. I to, co ja bym chciał powiedzieć, no, że Że coś takiego po prostu jest, czyli jeżeli przede wszystkim musimy znać to słowo przymus, że coś nas przymusza, coś nas naciska i w tym momencie my jakby nie mamy w pełni wolności. Czyli tego postu o chlebie i wodzie nie podejmujemy w pełnej wolności. I teraz można to też rozeznać w ten sposób, że jeżeli coś takiego jest, nie, no to pomyśleć, nie? Czyli pomyśleć dokładnie tak, że ja dzisiaj nie będę pościł, ale o chlebie i wodzie, nie o tym cały czas mówię. Dzisiaj nie będę pościł i wtedy, jeżeli tak pomyślisz, to musisz w sobie czuć wolność. I znowu druga myśl to jest taka, że ja będę pościł dzisiaj, nie? Czyli jeżeli też tak pomyślisz, to też musisz czuć wolność, nie? Natomiast jeżeli pomyślisz, tak jak powiedziałem za pierwszym razem, czyli że nie będziesz pościł i zaczynasz czuć jakiś nacisk, że musisz, bądź że to jest raczej obowiązek, bądź że ty źle robisz, bądź że to jest z objawień, różne myśli mogą przychodzić, nie? Ale czujesz wyraźnie, że to cię zniewala, czyli że nie masz w tym wolności, tylko coś ci nasuwa te myśli, coś ci po prostu podpowiada i coś ci jeszcze przyciska, naciska, czyli takimi jakby emocjami cię przymusza dokładnie do tego, nie? No to musisz wiedzieć tutaj, że to jest zły duch, nie? Czyli teraz, jeżeli coś takiego jest, to co trzeba zrobić? Trzeba się przede wszystkim temu przeciwstawić, czyli nie robić tego. Przede wszystkim pierwsze, co trzeba wiedzieć, że to jest działanie złego ducha, nie? Czyli, że to nie jest twoje, że ty tego nie robisz z własnej woli, tylko cię zły duch przymusza. Czyli to musisz na pierwszym miejscu wiedzieć. I na drugim miejscu musisz się po prostu temu przeciwstawić, czyli jest tak napisane w Piśmie Świętym: przeciwstawiajcie się diabłu, a ucieknie od was. No i to jest właśnie dokładnie to, nie? No, czyli bo jeżeli się temu nie przeciwstawisz, nie, to cię to będzie dręczyć, nie? Czyli będzie cię to po prostu dręczyć, będzie cię naciskać, będzie cię po prostu, będą ci różne myśli przychodzić. Ja nawet miałem takie coś, że już dzień wcześniej, w czwartek, już ja miałem te myśli, że już się zbliża piątek, czy na drugi dzień już jest piątek.
No i trzeba po prostu pościć, trzeba zapościć, nie? I mi to bardzo przeszkadzało. Mi te myśli przeszkadzały i ten nacisk po prostu, który był, czyli ten przymus, nie? Ten przymus, nie? Czyli to było łaską Bożą, że w ogóle ja w ogóle dostałem takie rozeznanie, że to jest przymus i że to jest na pewno zły duch i żeby się po prostu jemu przeciwstawić, nie? Także tutaj o tym chcę powiedzieć, nie? I to jest też powiązane raczej z tym, kiedy my się nawracamy, nie? Bo kiedy my się nawracamy, wtedy my całkowicie odrzucamy grzech, nie? Czyli czy jakby już zaczynamy iść, znaczy się, no, trwać w sakramentach, trwać na modlitwie, uczęszczać, no, komunia, spowiedź, nie? Wtedy odrzucamy całkowicie po prostu grzech, nie? Czyli zły duch już nas nie może wciągać w ten grzech, nie? I wtedy to się dzieje, jeżeli on już nas widzi, to wie to, nie? Że nie może nas w ten grzech po prostu wciągać, czy też w te grzechy, które popełnialiśmy wcześniej, to nas po prostu dręczy, czyli dręczy nas po prostu przymusami różnymi, przeróżnymi, nie? No i takie jest no jego po prostu działanie, dlatego jemu się trzeba przeciwstawiać i po prostu nic, absolutnie nic nie przyjmować, co jest od niego. Nic. Dlatego to jest bardzo ważne. To po to, żeby był człowiek wolny, nie? Mówię to, że jeżeli się przeciwstawisz temu, to w końcu, może nie po pierwszym razie, ale po którymś tam, to po prostu odejdzie ten przymus i wtedy, jeżeli poczujesz wolność, nie? I całkowitą, czyli pomyślisz, tak jak mówiłem, że możesz zapościć lub możesz nie zapościć i nic się nie dzieje i ty w tym jesteś wolny, to wtedy ty to robisz w wolności, nie? Bo Bóg jest wolnością, nie? I tutaj mam też na koniec taki cytat z Pisma Świętego. To jest Jan 14:30. Już nie będę, to mówi Jezus, już nie będę z wami wiele mówił. Nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Czyli to jest ważne. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Czyli jeżeli Bóg jest wolnością, to Bóg jest wolnością i inaczej nie ma.
Czyli jeżeli coś mnie przymusza do czegoś, przymusza, naciska, to nie jest w 100% Bóg, to jest demon. Tym właśnie króciutko chciałem się dzisiaj podzielić.